Halo, halo, cześć, witajcie serdecznie. Dzisiaj gramy w Bed Warsy z iTerkiem. Kiem, kiem.
Cześć, cześć, cześć!
Cześć, cześć, cześć.
Terkieł.
Terkiem.
Cześć, cześć, cześć!
Dobra, tak więc iTerku, zapraszam ciebie tutaj i to chyba...
Tak. Tylko kliknij dobrze.
To, tak, dobrze, kliknę spokojnie. Eee, podwójne, czyli będę grał ja i ty. Rozumiemy się?
Tak. Nie.
O, ale, ale, ja grałem tutaj tylko dwa razy, te, iTerku, iTerku tylko raz, tak więc to jest pierwszy odcinek, który będzie najbardziej nieogarniętym odcinkiem w ogóle na YouTubie.
Ja tylko raz. Na świecie.
<laughs> No w ogóle na YouTubie, wszędzie. Tak więc zginiemy zapewne po pięciu sekundach, sami siebie zabijają.
Nie. W sensie Angular zginie, ale ja nie.
<laughs> Nie, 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 tak nie ma.
Tak będzie, zobaczysz.
Nie, nie, nie. E, dobra, tak więc zaraz będzie start za osiem sekund i zobaczymy, jak to się potoczy.
Tak, tak, tak.
Ale fajne tam.
Cztery.
To jak Skywarsy trochę wygląda.
Trzy. No właśnie, jak, właśnie jak w Skywarsy.
Jeden. <laughs> Dobra. E, uu, na tej mapie nie grałem.
Dobra, zbieraj to.
Oj, to jest słabo. Dobra, tak więc zbieramy tutaj sobie itemki, bo oczywiście...
Zbieraj to. Jesteś różowy, jak dziewczynka.
A ty też, <laughs> haha, ty też.
<laughs> Ja jestem męską dziewczynką.
<laughs> E, dobra, słuchaj. <laughs> Tak jasne. Chyba męs... Dobra, mniejsza. Tutaj mamy... <laughs> Tu, tutaj mamy e, piękną ender skrzynię. Jakby ktoś nie... No idź mi stąd, ja też chcę trochę pozbierać.
No zbieram, no to dam ci spokojnie.
Ale nie chcę to od ciebie, ja chcę swoje mieć.
E, tylko e, wiesz, że jak teraz walną nam raz łóżko, to już umieram, umiera, wiesz.
No wiem, dlatego trzeba szybko wełnę tutaj ogarnąć.
Ten, e, wait.
Bloki.
What?
Wełna jest za cztery irona.
Aha, to są teamom trade.
Dobra, to ja sobie... Różowa wełna, no nie! Te kolory to normalnie by zostały dobrane elegancko. Dobra? O.
Słabiaku, wełną tego nie...
No jak nie? Na początku...
Patrz, bo oni raz walną, zniszczą raz wełnę, to jest sekunda.
No dobra! Ale to jest na twój poziom robiony, no. Dobra, e, tutaj co my teraz możemy kupić?
<laughs> Wiem, że lubisz różowe, ale spokojnie.
Ja, ja na razie dam e, tego. Tutaj do ender, ender skrzynki te, te żelazo i tak dalej, i tak dalej.
Dobra, spoko. Zbieram wszystko do Endera.
Dobra, jak myślisz...
M P P.
<laughs> Jeden koleś idzie, ten biały i spadł nagle.
Co?
Bo oni tam, oni już tam się biją, no nie!
<laughs> Spokojnie, ale to im nic nie daje za bardzo.
No tak, ale...
Niech się wybiją. A, bo emeraldy tam są, kurczę.
Ale zaraz... Nie, tam do białych poszli, niebiescy do białych poszli.
Na diaksy trzeba iść. Czekaj, chodź na diaksy może najpierw.
Ja może e, siedem golda, kurczę, jeszcze dwa mi potrzebne, ale tutaj chyba miałem.
Tak się nie patrzę.
Nie, nie mam.
To czekaj, masz, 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 masz.
Czy my mamy wspólne...
Masz.
Dobra, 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 bo ja muszę miecz zrobić, wiesz?
Co mamy wspólne? To rób.
Nie, myślałem, że Ender Chestem mamy wspólnego, ale... Nie jednak.
A po co byłby Ender Chest wspólny?
No jak to po co, żeby był? Oni już tam się biją.
Przecież mamy skrzynkę wspólną.
Nie interesuj się tam.
Dobra, chodź, chodź na podbijać świat.
Myślę, że ja tam...
Tylko jak dostanę.
To poczekaj, ale to, to już tako?
Ale do diaksu, do diaksów.
Ale to tu są diaksy? Tutaj? Aha, są, dobra, widzę, widzę.
Tam, gdzie idę.
Dobra, czekaj, ja tylko jeszcze zbiorę i tutaj tam wszystko do ender skrzynki, dobra. Klik, klik, klik.
Nara.
I elegancko, panie władco. Dobra, ja idę ci pomóc.
Tylko trzeba patrzeć.
Więc za chwilę mi się wełna kończy.
<laughs> Ja, ja nie mam nic.
O, na styk.
Tak więc chętnie ci nie pogła...
O, są diamondy.
trzydzieści sekund, a nie, dobra, masz kilka. Okej, tak więc... <laughs> Znowu tam ktoś spadł.
Ej, co ty?
Dwa, di dwa diaksy.
Właśnie, trzeba też.
Dobra, ja wezmę tego diaksa.
A to czekaj, to ja idę polepszać.
Dobra, drugi diaks, to ja idę też już ulepszyć piecyk. Ja piecyk ulepszę.
Ja ulepszę.
Ale ja jestem lepszym ulepszaczem, to więc...
<laughs> Czy... Nie.
Ulepszaczem. Ja już ulepszam.
Czekaj, ja ulepszę. A nie, ja już ulepszę.
Gdzie ten piecyk? Już ulepszyłem.
Ulepszyłem.
<laughs> O nie.
<laughs> Ja pierwszy. No to dwa razy ulepszyliśmy.
Dobra, to nie, bo ja nie mogę. Ja nie, nie ulepszyłem. Eee, wezmę heal pool, żeby, żebyśmy mieli tutaj odnawianie życia.
No to ja ulepszę.
Dobra, dawaj.
Dobra.
Idę po diaksy tam.
Okej. Trzeba jeszcze emeraldy wziąć.
No właśnie, gdzie są emeraldy? Ja tutaj dwa razy grałem wczoraj na tej samej mapie, a na tej nigdy.
Na środku.
Tak więc...
No właśnie, ja na tej też nie grałem. W sensie ja gram raz, więc w sumie co by było, jakbym grał na tej samej.
No właśnie.
Tam są emeraldy.
<laughs> Nie, nie, czemu ja...
U góry.
Ciekawe ile jest w ogóle map, nie?
Tylko, no ciekawe, ale trzeba uważać, bo zeskoczą nam za chwilę na głowy.
No właśnie wiem. I dlatego trzeba właśnie uważać, dokładnie. O, to ty, dobra.
Dobra, zróbmy sobie miecz.
Weź sobie... Ja mam miecz.
<laughs> Czemu ty się mnie tak boisz? Ja sobie zrobię.
No bo ty tak dziko wyglądasz jak dzik jakiś.
No bo mam czerwone oczy.
Eee, tak czerwone oczy, chyba różowo-czerwone. Dobra, czekaj.
Czerwone tylko.
Tutaj jest, jest jeszcze jeden diaks.
Aha.
Yy, trzeba zbroję na...
Czekaj, o.
Nie, nie, a, a. Dobra, jednak nie.
Gdzie są?
<laughs> Nie, ja prawie bym spadł po prostu.
Co? Jaka małpa, nie, nie.
<laughs>
<laughs> Dobra, chodź gdzieś może do góry, tylko się boję, że... Hmm, że nas...
Ja nie idę w góry, nogi bolą, a ty chcesz, żebym w góry.
Ale... <laughs> Ale patrz, bo bez emeraldów to raczej nie wygramy.
Dobra, czekaj, ja sobie... Hmm. Ja sobie zrobię...
Chyba że ostrzałę i łuk.
To czekaj. No właśnie, by...
Będziemy się defensować.
Dobra, czekaj, czekaj. Eee, to łuk kosztuje dwanaście golda, ja mam jedenaście, tak więc zaraz...
To ja mam jeszcze jednego, masz, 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 masz.
Dobra, dobra, to wezmę łuk, ale jeszcze strzały trzeba, trzeba ogarnąć. Tak więc łuk, a ten zwykły kupuję, nie? Mm, dobra.
No pewnie, bo na razie i tak nie masz więcej hajsu.
No właśnie. No, zabrało mi dziesięć, czy ja miałem... A nie, bo ty dałeś więcej, dobra. Mam łuk.
Ja bym zainwestował jeszcze, kurczę, w obudowę tego.
Nie, nie mam. E, jeden emerald potrzebny? Serio? Nie, dwanaście golda, no to... Jak nie mam? To co ja kupiłem?
Co nie masz? Co ty zrobiłeś?
A, a bo ty mi nie dałeś może. No przecież kupiłem.
Masz, masz wszystko, wiesz.
Ej, ej, pa, pa, pa. No nie, nie widziałeś tego.
Co? Jakim prawem?
Nie no, dogadałeś.
Ej, można postawić?
Nie można.
To ty!
<laughs> Ja, jak?
Można, trzeba!
No nie wierzę. Dobra, to teraz nie ma co, mamy jedno życie tylko.
Nie, znikło! No to możemy się bić albo skampić się i czekać, aż wszyscy poumierają.
<laughs> Chyba trzeba czekać, dobra. Hmm. Masakra, zepsułeś.
Ale dobrze się to akurat przyznam. To twoja wina.
No, no dobrze, ty, ty most zrobiłeś, to twoja.
Kupiłbyś ten łuk?
O, idą do nas, idą do nas.
Kupiłbyś ten łuk i byłoby po sprawie, o shit, o nie, ja bym gdzieś tu, ja uciekał.
<laughs> Idą do nas. Masz miecz chociaż? Dawaj, dawaj, ja, ja go, ja go... No nie, nie uciekaj, pomóż.
<laughs> Dobra, bijmy się, bijmy się.
On ma słaby miecz.
Dobra, jeden też. Padły, padli, padli.
Taki sam mają.
Dobra.
Nice, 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 nice.
Nie, jeden miał drewniany, a ja mam żelazny. Y weź sobie, te, weź sobie zbroję trzeba zrobić.
O, dubla masz, wow. Nieźle.
Kupiłem? Kupiłem chyba, dobra.
A właśnie, trzeba zbroję kupić.
Hmm, co jeszcze tutaj można? Dobra, na szczęście wiesz, mamy tutaj ten regenerację chyba, nie? W tym... Ej, idzie, idzie, kolejny!
Aha.
Oni, oni chcą nas wykończyć po prostu.
O.
Dobra, my mamy tu regenerację, tak więc e, easy ogólnie.
Czekaj, zablokuję tu.
Dobra, właśnie, usuń to, będzie najlepiej, ale ten łuk będzie trzeba ogarnąć, wiesz?
Trzeba będzie... Oj.
Dobra, e,
Chodź, chodź. No s...
zabił cię?
<clears throat>
No kurczę.
To ja może mogę popatrzeć.
Dobra, na razie popatrz.
Gdzie ty jesteś? Jak będziesz walczył dzielnie.
Bo oni chcą nas, e, ten, wiesz? Oni chcą nas rozwalić właśnie, znaczy mnie już w sumie tylko.
<laughs>
Ja sobie ogarnę ten łuk, żeby mi z drugiej strony tylko nie przyszedł. Oni, wiesz, oni wiedzą, że już jest skończone.
Dobra.
Dobra, jest łuk.
No bo wszystkim się wyświetliło na całym ekranie.
<laughs> Tak, dokładnie.
<laughs> Na przykład.
I on tutaj ciągle chodzi.
Leci do ciebie kolejny.
Wiem, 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 wiem. Tylko żeby mnie... A, już, już widzisz? Dobra, zaraz niebiescy mu pomogą.
No, już się cofnął.
A, bo, yy, bo tam niebiescy atakują ich, tak więc ja mam chwilę czasu.
No.
Tylko czy ja do strzału nie, potrze- nie potrzebuję emeraldu?
On zniszczą im teraz.
Nie, dwa golda, dobra. No kupiłem, no dobra.
Dawaj, dawaj.
Jeszcze? Dobra, nie, nie mam już. Tak więc, dobra. Zapraszam tutaj. Ja was tutaj zapraszam, bo...
Come on.
<laughs> Come on, baby, come on, come on with somebody. Dobra, coś tam ktoś kupił.
Everybody.
Everybody with the party.
Everybody.
Hmm. Cztery diamenty. Nie mam tyle.
Everybody.
Hmm. Czy ja wygram? Dobra, ile jest drużyn?
Nie.
Jeszcze tylko trzy... No dwie drużyny oprócz mnie, nie?
Uuu. No tak.
Trzy ze mną, tak więc jest dobrze, jest dobrze.
To nieźle, masz szansę. Jesteśmy w pierwszej trójce.
Oczywiście, że mam. <laughs> Tylko że inni są po dwie osoby, nie?
Uuu. Weź może, a w sensie skoro jesteś sam, to nie musisz tu bronić, to weź emeraldy i sobie coś kup, u góry są.
No właśnie, przecież ja nie... Ale tutaj...
Albo nie, bo są zieloni, są zieloni już tam.
Ale wiesz co, e, mam tutaj ten... Regenerację ciągle, wiesz, to ja mogę się tutaj ciągle bronić, aczkolwiek to nie, to nie będzie fajne.
A.
Nie będzie zbyt nudne po prostu, będzie może tak.
Ciekawe.
To może...
Nie będzie zbyt nudne.
Nie no, nudne będzie po prostu, o to chodzi.
<laughs> Wiem, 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 wiem.
Dobra, kupię sobie trochę tego e, strzał, żeby... Ty, koleś chyba do mnie idzie. Nie, dobra, stamtąd też nie, tak więc jest git.
Nie.
E, tych strzał będę musiał sobie trochę nakup- nakupować, żeby miał już dwa golda, dobra, a tutaj reszta buciki jakieś. czterdzieści irona mam, tak więc to dwanaście golda, sześć emeraldów, to na razie sobie kupię to, dobra. Kupiłem chyba, tak? Chyba tak. E, dobra, tak więc, teraz, teraz.
Jaki ty jesteś waleczny.
<laughs> No jak, dobra, tak więc kupiłem to.
Emr. Ale nieźle się zakradł, kurczę, skubany.
No, bo wykorzystał sytuację, że akurat coś tam gadaliśmy o tym, o tych strzałach.
No, to przez ciebie.
Przez ciebie, ty byłeś bliżej, ty powinieneś...
Nie.
A ja kupowałem, to ty powinieneś bronić teraz bazy.
Ale to nie, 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 nie. Ja jestem ten, co atakuje, a ty jesteś ten, co broni.
Nie, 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 nie.
Teraz się zmienimy. O nie, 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 nie.
Nie, nie, nie. O nie, oj, czekaj.
O nie, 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 nie.
Tam, nie myślałem, dobra, że ktoś idzie. Tak więc, yy...
Ja tam patrzę spokojnie.
Dobra, a ty latasz czy jak?
Ja jestem, jestem przy tobie mentalnie, jestem, stoję przed tobą.
<laughs> To lepiej sobie idź.
Takim duchem, dobra. Ja idę pomóc zielonym.
<laughs>
Ej, zielony, on tutaj jest. Tu! No nie, patrz się tam.
Ja jestem w swojej, swojej bazie, no co ty. Dobra, to e, żeby mieć lepszy miecz potrzebny emerald.
<laughs> Możesz być gdzieś indziej.
Hmm. Dobra, e, wełnę sobie kupię. Wełnę sobie kupię, bloki, żebym mógł sobie... Dobra, wełna jest. Gdzie wełna jest? A tutaj jest, dobra, bo jest różowa.
Tylko uważaj, bo łatwo przeskoczyć przez tą wełnę.
Ja wiem, ja tutaj sobie idę teraz. Come on lady, come on lady.
Ej, po co są te diaksy? Na razie w sklepie tam nic nie można za nie kupić przecież.
Ja nie wiem, ja,
<laughs> Co to jest w tym śmiesznego?
ja nie wiem, ale...
<laughs>
Nie wiem, czy rozwalę. Nie, bez tego nie rozwalę im, nie? Nie, bez kill off, kill off, ki, no tak, ale kill off sobie idę ogarnąć.
W sensie jakbyś długo...
Bo oni może myślą, że ja zginąłem, czy coś tam. E, ci szarzy.
Czekaj, uuu, niebiescy faktycznie gdzieś tam po... Czekaj, już ci powiem, gdzie są.
Nie, szarzy, a nie, bo szarzy już nie żyją, nie mają tego.
Ale tam są niebiescy chyba. A nie, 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 szarzy, no.
Czekaj, dwadzieścia irona, to ja sobie wezmę to.
Niebiescy są naprzeciwko. Ale jakbyś się uparł, to byś do nich na chillku doszedł.
No nie mogę kilofa zmienić!
Tylko... Czemu?
Jakie chamstwo.
Co ci pisze?
No nic właśnie, nie, wypadł mi z kompasem. Nie mogę nic wyrzucić. No bo mam kilof. I nie mogę go przeciągnąć, nie?
Ojej.
Czy ja nie mam laga?
<laughs> Ale to się klika, nie przyciąga, słabiaku.
Nie, no nie ma. Od kiedy niby?
Boże. Od zawsze.
Co od zawsze? No to chyba tylko na tym serwerze.
No, żeby coś kupić, to klikasz, a nie przyciągasz.
Ale ja nie chcę kupić, ja już miałem W Q, wiesz? I nie chciało mi.
A, to zmienia postać rzecz.
Dobra, tu, tutaj, ale oni ma, nie, nie mają tutaj rozwalone. Chyba że tam mają rozwalone. Tutaj chyba mają, nie? Już nie mają łóżka.
W sensie, czekaj, Grey to oni już nie mają łóżka, bo już nie żyją.
No właśnie, wiem właśnie. Ale jak oni, jak oni rozwalili?
<laughs> What the fuck?
Przecież tu... Aha, tu było, dobra.
No.
Eee, to nie wiem, co jest teraz. Niebiescy tam są. No dobra, to chyba będę musiał z niebieskimi się pobić, tak mi się wydaje.
Zaskradnij się, zaskra...
Tak, zaskradnę się, nie ma problemu.
Jak to się mówi? Zaskradnij się?
Czy mogę u wszystkich kupować?
<laughs> Jak to się mówi?
Chyba tak.
No.
Eee, dobra, tak więc lecę tam. No a niebieskie jest dwóch, co, naj...
Zaskradnie? Jak to się mówi?
co najgorsze, nie? Pa, on mnie nie widzi, on jakiś ślepy jest.
No. <laughs> Tylko czekaj, bo z drugiej się patrzy.
O nie! Chodźcie tu, błogosławieni.
Zniszcz... Jak zniszczysz, jak zniszczysz, to coś przekoks!
Ej, mam, mam potkę jakąś.
Mogłeś zniszczyć, stary!
Jak nie ma tutaj.
On się nie patrzył na ciebie.
No jak to? No on mnie szybciej bił. Znaczy, bardziej.
On się na ciebie nie patrzył, jakbyś zniszczył, to by było ja.
Nie, był już, jeden się odwrócił tam z tego, co widziałem chyba.
Ale tak wiesz, z przodu mogłeś stać trochę.
Lady, come, come, come on lady.
Dobra. Here, come on, wow, wow, wow.
Ale wiesz co, w ogóle dostałem jeszcze potkę na to. Yy, to też mniej widziałem ten, tą blindness.
Aha, wiem, wiem.
No tak więc też słabo było. Dobra.
Lol, dziwne. O, jesteśmy męskim kolorem w końcu.
Wow, no. No jak, niebiescy najlepsi. Wtedy wygrali, to teraz też.
Dobra, ja tu będę bardzo trudną robotę odwalał, bo stoję i kampię.
No ja też, ja też.
A nie! Znowu nam ktoś weźmie.
Właśnie, trzeba...
Nie.
No jakby te łóżko to by było przenieść, ale się nie da, tak więc...
No, a jak, jak zniszczę, to co się stanie? Ja się boję, nie niszczę go.
<laughs> Nie niż, bo wiadomo co się stanie. Dobra.
Ale czy... Hmm. Raczej to nie działa w ten sposób, bo byś mógł sam sobie zniszczyć i by wtedy griefing był, nie?
Ym, kupimy... dwadzieścia cztery... Może, może na, y, od razu weźmiemy tego, y, z tych. A nie z, ze Sandstone'a, tylko z tego...
Co?
Y, z, jak się...
Od razu chcesz na...
Endbloków, nie?
Uuu, dobry pomysł.
Dobra, czekaj, ile ja mam Irona?
Ja tu stoję, czekaj, dam ci, dam ci.
dziewiętnaście mam, daj mi Irona, no.
Dam ci trzydzieści trzy i pięć złota.
Dobra. Ja, to ja wezmę to, tego e, Endstone'a, tutaj klik, dobra.
Nikt się pod nas nie podkopuje na razie, więc na chillku.
Klik. Dobra, dwadzieścia cztery, tak więc...
Czerwony wchodzi pod di- diamenty. Kurczę.
Dobra, zaraz ich ogarniemy. Spokojnie, tylko będzie trzeba... Dobra, i to jeszcze będzie trzeba obudować jakoś.
Kampić.
Żeby to jakoś dobrze...
Kilkoma warstwami właśnie, żeby na raz nie dało się znowu zniszczyć.
<laughs> No właśnie, o to chodzi, nie? Znaczy on też w sumie, nie wiem na raz, bo tam jeszcze wełną było dodatkowo, nie? Tak więc na dwa razy w sumie. E, dobra, proszę mi tutaj dać to, dziękuję bardzo.
No.
Ile ten miecz, czekaj, ile mie miecz kosztuje ten?
Masz, masz, czekaj.
siedem golda, no tak. A nie, mam, mam tyle, dobra.
No właśnie, z goldem coś. No bo ci dałem.
Mam tyle, tak więc... Aha, no dobra.
<laughs> Poświęcę się.
Okej, to dobrze. Bo wiesz dobrze, że ja lepszy w P V P, tak więc...
E, strasznie, strasznie.
Ten. <laughs> No, też tak myślę.
Zawsze byłeś najlepszy, nawet na prezentacji serwera swojego własnego, jak się biliśmy, to dostałeś.
No właśnie. To od, od kogo niby?
<laughs> Ode mnie.
Co? Chyba ty pomyliłeś.
Jak jeszcze miałem stary nick.
No, chyba nie.
I skin ten brzydki taki.
No chyba nie. Nie przypominam sobie nic takiego.
Tak.
To chyba za Domikan się biłeś.
Wyciąłeś to, wyciąłeś to chyba nawet.
Jak wyciąłem? Przecież ja nie nagrywałem P V P, ty.
Biliśmy, bar P V P było i się tam trochę pobiliśmy łapkami, ty spadłeś i podleciałeś i mówiłeś coś tam, coś tam.
Łapkami, no nie wierzę. <laughs> No nie wierzę.
Tak. No czymś tam, nieważne czym, ale...
Ej, ty się patrz lepiej, czy tutaj nie ten.
O właśnie ty.
<laughs> Dawaj mi tutaj go.
Znowu byś mnie zagadał, słabiaku.
Ja zagadałbym. No jasne, oczywiście. O, dziękuję.
Golda to ja mam w C S-ie teraz.
<laughs> A ja mam globala, ha!
<laughs> Ale mam czwórkę, bo jeśli...
Ja mam jedynkę globala i co?
Nie masz globala na stówę.
<laughs> A za, do, dobra, założymy się. Co, co mi, o co?
O co?
No da, dawaj, o co?
O godność.
O godność? Dobra.
No to daj rękę.
Dobra, czekaj. Klik. Masz mnie... Nie, nie masz mnie na Steamie, bo cię chyba usunąłem. <laughs>
Nie, w ogóle nie mieli...
Jak nie graliśmy w Paladins, ty?
Nigdy mnie nie miałeś. A, faktycznie.
<laughs>
Czemu mnie usu... A to jest... I tak nie moje konto jest, więc...
No widzisz.
Ja mam nowe, więc faktycznie dlatego usunąłeś.
Dobra, zakładamy się teraz.
Dobra.
Jeszcze na tym odcinku to będzie.
Dobra.
No i dobra. Tak więc.
Dobra.
Eee, dobra, to na, na
Ale czemu... Ten, jeżeli jesteś globalem, to boostowanym na stu.
Jak boostowanym? Przecież ja już globala miałem z rok temu, nawet screen, screena dawałem na tym, na fanpage'u moim.
Lol. No to faktycznie to nie jest wielkie osiągnięcie w takim razie, skoro ty masz.
No, no, no.
<laughs>
Możemy zagrać jeden na jednego, jak tak.
Dobra.
Dobra. Do, dzisiaj?
Tylko się muszę rozgrzeć.
Teraz? Nie ma rozgrzania, ja też nie jestem rozgrzany.
Dobra.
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 Dobra, no i dobra.
Dobra.
Proszę bardzo. Bez cheatów tylko.
Dobra. Dobra.
<laughs> Żeby nie było.
<laughs> Ja nigdy nie cheatuję.
No nie, oprócz zawsze.
<laughs> Oprócz zawsze jaki polski. Polska język, trudny język.
A co w tym było niepolskiego?
Już zapomniałem, co powiedziałem, więc <laughs> nie wiem.
Oprócz zawsze. <laughs>
O właśnie, oprócz zawsze, no co...
No i co w tym takiego?
Słyszałeś kiedykolwiek...
Tak.
Słyszałeś kiedykolwiek... Kogo?
Siebie. <laughs>
<laughs> What the fuck?
No i co?
Ej, bo ja chcę miecz.
A mi coś...
<laughs>
Czekaj, jeszcze sandstone'em to obuduję, bo nie mam golda tyle. <laughs>
No właśnie, ja sobie zbieram na miecz, żeby walczyć jak mężczyzna.
Właśnie, zbierasz, zbierasz i nie możesz...
No mam trzy golda, jest tak tego żelaza.
Hmm. Dobra.
Hmm.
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 <laughs> Dobra.
Czerwoni się dobudowali do diaksów, już do emeraldów.
E, będzie, ja wezmę sobie łuk już, kupię... A nie, bo to dwanaście.
Ej, fajnie by było, jakby tutaj rankedy były z tych, z tych Bedwarsów.
Tak, byłoby super.
Sehr gut.
Very good by było. Very good.
Sehr gut. Sehr gut.
Jo, jo, jo. Dobra, tutaj do czerwonych będzie trzeba iść, ale...
<laughs> Jezu.
Czekaj. Ja kupiłem, masz, masz, bo kupiłem niechcąco drugi miecz. <laughs>
Jaki ty jesteś mózg. O, zniknął mi drewniany.
No.
Hmm.
No ale to tobie kupiłem przecież.
Ale mam za to pięć...
<laughs>
<laughs> Mam za to pięć golda.
Ja mam sześć. To jest, to jest, nie, bo ja muszę y, łuk kupić.
No to daj mi. To czekaj, to nie kupuj łuku, tylko buduj to najpierw, bo to na raz jest.
A... Jest obudowany. Ale jak ktoś będzie miał kill off, no jak raz.
Ale to raz walną. Tutaj walną i już jest po tym.
<laughs> No chyba ty.
O. To daj mi golda, ja, z-, ja go dobrze zagospodaruję.
Ale ja lepiej. Patrz, patrz, jaki ten gold do mnie leci po prostu.
To jest słaby. Znowu podlecą, ja coś czuję, że za chwilę znowu podlecą i nas zniszczą.
No i zaraz tak będzie, no ale jak będzie tak, to przez ciebie.
Nie.
<laughs> Tak.
Nie.
No tak, tak, tak. Dobra.
Nie, nie, nie. Ty, czerwoni już padli.
Dawaj, chodź do mnie, goldziku.
Uuu, to możemy ten.
Hmm.
Ej, patrz! Mamy tutaj darmową drogę do środka, jak tu się dobudujemy.
Hmm. Gdzie?
Taka taktyka. Tu patrz.
Mhm. Bardzo dobre. A zieloni?
No oni, oni tam nie żyją w ogóle chyba.
Hmm. Dobra, to możesz się zacząć budować do diamentów, wiesz?
To wezmę sobie ten.
We, e, ogarniemy tutaj ten. Regenerację, żeby była. I potkę, bo tam to jest też chyba potka taka, że jak na kogoś strefę wchodzisz, tak mi się wydaje.
Mhm.
Nie mam pojęcia, czy na pewno, ale myślę, że tak.
O, przez przypadek Diakseta sobie kupiłem, nieważne. Masz złoto w cześci jak coś.
Mhm. No ale, a nie masz jak seta, haha.
Żelaznego, co ja mówię. Pff.
Też nie masz, haha.
Mam. Nie widzisz spodenek?
To nie jest żelazny.
A to są y, te...
<laughs>
Y, jak to się nazywa? To się nazywa... Już ci powiem, chainy, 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 no.
O, nie wierzę. Nie wierzę, w kim ja gram. Ktoś to nie rozróżnia po prostu.
Ze mną. No bo na szybko. Jak ty to zawsze mówiłeś, jak coś brzydkiego wybudowałeś, to że na szybko.
Mm.
<laughs>
Mhm. A jak coś głupiego powiedziałeś, to też na szybko. Dobra. No, e, co ja miałem kupić?
No, to nigdy tak nie powiedziałem.
Łuk. <laughs> No, jasne. E, dobra, wziąłem łuk.
A ty zawsze mówiłeś na szybko niczym Eminem Rap Goda. Na szybko, na szybko, na szybko, na szybko.
Ten.
Każdy, każdy klocek.
Na szybko, na szybko, na szybko, na szybko, na szybko.
Każdy klocek na szybko, na szybko, na szybko.
O, tam ktoś zleciał. Dobra. To teraz tylko strzały kupię.
Uuu. Uuu.
Co, co trzeba było do strzał? Eee, nie, gold.
E, łuk na przykład. <laughs>
Golda. You understand me?
Gold. Ja mam gold cztery.
Gold. To ty?
No właśnie, to z kim ja gram? <laughs>
Ale <laughs> Ranga nie gra.
No w siebie gra właśnie, czyli... No faktycznie w ciebie nie gra.
Nie, nie, nie.
<laughs> Jak ty nie grasz, to i ranga nie gra.
Ranga... Skill gra, słabiaku.
No właśnie, tak więc jak nie masz skilla, to nie.
Ale ja trollowałem, wiesz, bo ja tak bym, jakbym grał na sto procent, to ten.
<laughs> Ja mam cztery konta, w każdym mam globala.
To ten, no. No. G- Silvera. G- Gol Global.
Nie, globala mam.
Gol Global.
Nie, mam na trzech mam unrankedy, bo dawno nie grałem, a na jednym mam globala.
Po co ci trzy konta? Tak jakbyś hmm, Dostał waka.
<laughs> Smarfowałem. <laughs> Tak, dziesięć waków od razu.
A to fajny smurf, że masz na cztery globale.
Nie, na jednym mam globala, a na...
Sam się gubisz w swoich kłamstwach.
Na jednym mam globala, na trzech mam unrankeda, bo dawno nie grałem. A inne były do gry, do gier z widzami, bo miałem tylko trzy, maksymalnie trzysta znajomych.
A, aha, rozumiem, rozumiem. Rozumiem. Rozumiem, czaję, czaję. Rozumiem.
Mogłem mieć i nie denerwuj.
Kupiłeś, rozumiem.
Nie denerwuj mnie, bo zaraz cię wydziedziczę stąd. <laughs>
Patrz, kupiłeś globala, a golda sobie normalnie grałeś.
Tak, jasne.
Rozumiem, rozumiem, czaję.
Akurat.
Dobra, może to zabudujmy jakoś tak, o.
No, no, no. A może ja strzały kupię w końcu?
No kup może.
Nie pomyślałeś o tym?
Ja nie myślę, znaczy się o tym.
<laughs> Ja wiem o tym, że ty nie myślisz, ale już tak się przyznawać nie musisz. Dobra, gdzie jest...
Ale w sumie, nieważne.
Ej, ale...
Ha?
Mam pytanie. Aha, bo tu jest team upgrade, dobra.
Nie pytaj się.
Mm, to już nie mam pytania w takim razie. Co tu można...
No to słabo.
Wszystko za diamenty.
To pytanie błądzi, czyli że będziesz błądził.
Dobra, masz jakieś diamenty?
Eee, mam trzy, no w tym czeście są. Cztery. Musisz patrzeć, przecież ci powiedziałem.
Hmm, dobra, mam tutaj... Cztery już mam tutaj. Były, a ty mi tu.
O Jezus, to ty lecisz, jak się wystraszyłem. Wow.
No bo się bić nie umiesz, to się wystraszyłem.
Ty tak samo się bałeś, więc... <laughs> Tak więc nie mów.
Gdzie?
Przed chwilą, na wcześniejszej ręce.
Co?
Ja to...
Niby kiedy?
Teraz jest powtórka.
Ja ich biłem!
Teraz jest powtórka.
Mhm.
No.
Ja ich biłem, a ten się...
Padon.
No weź proszę, dobra. Heal pool.
Eee.
Piecyk ogarnę.
Co? Healpool?
Pool.
<laughs>
Pol? Pool? Nie wiem, jak to się czyta.
Ale co to jest w ogóle?
No taka strefa regeneracji, no.
A, heal... Heal.
No heal pool.
<laughs> Heal.
P O L.
No to basen... What? Basen heala.
No taka strefa regeneracji, no.
Wiem!
Nie denerwuj mnie, bo dostaniesz coś tam, kopa czy...
I know!
Ej, ktoś był w bazie czerwonych chyba, idę tam ich ogarnę.
Dostanę...
Tylko cofnę się.
No bo na przykład nie żyją.
Dlatego ktoś był w bazie czerwonych, okej.
<laughs> Jezus, twoja logika mnie dobija.
Dobra, czekaj. No to to właśnie to twoja brak logiki twojej.
<laughs>
<laughs> Czekaj, kupię sobie lepszy mieczyk.
O Boże.
O, ale mieczyk mam teraz, sharpness jeden, o kurde.
Dobra.
Dobra, i mam tutaj jeszcze dwa diamenty.
Ja to tak obuduję, zobaczysz, jak ja to obuduję, to nie dojdą tam, zobaczysz.
No i dobra, czekaj, ja tu mam jeszcze dwadzieścia cztery endstone'a. Tak więc chcesz je?
A wali się stone'a, wól.
Masz. Da, masz tu endstone.
Ile?
Masz, proszę bardzo, dwadzieścia cztery. Aż.
Eee, to wystarczy.
No ba.
Ba.
Jajaga. Dobra, teraz się cofam.
Co?
No Baba Jaga, no nie wiesz, jak wygląda Baba Jaga.
Co? Baba Jaga, myślałem, że powiedziałeś, bo powiedziałeś ba, a później jajaga i nie wiedziałem, o co ci chodzi, nie?
Ba. Baja Jaga, no nie, nie znasz Baja Jagi.
Ba. Znam Bajajagi, słabiak nie znam Bajajagi, czyli że nie znasz.
Właśnie nie znasz. Yy, teraz Dragon Buff.
Ty nie znasz.
O, to jest dobre też. Buff, buff.
Nie.
Miner fa... fa
Pada u mnie, no shit, będą, jak spadki to przez deszcz.
<laughs> Bo on ma mniej F P S-ów przez te... <laughs> przez deszcz.
Nie, spadki, spadki, spadki pinga.
On... On... Nie wiem, bo on ma...
Ping słabszy.
On na, na piec ma... <laughs> Ty masz komputer na piec i jak pada, to ci gaśnie.
<laughs> O Boże. Nie, ja teraz pedałuję, mam na rower.
Dobra. O, tutaj ktoś jest. Uwaga. On chce tego.
Gdzie? Gdzie?
On chce...
Idę.
On chciał...
Gdzie on jest?
E, tego chciał, no jak się nazywa?
I nie wiem, gdzie jesteś sobie.
Sojusz chciał, ale... I on ciągle chce sojusz, ale go zabiłem, <laughs> haha.
Nie ma sojuszu.
Jaki słabek. No właśnie to samo mu powiedziałem, zabijając go.
Ej, ja zawsze myślałem, że twój skin to jest królik, zając czy tam whatever.
No i dobra, a twój to co niby? Twój w ogóle nie jest.
Twój to jest N T, mój to jest Entity trzysta trzy, a twój to jest zając.
Jasne.
Ty masz zająca, no.
Chyba ty. Ty masz zająca.
No zająca masz. Ja mam Entity trzysta trzy w stroju Assassin's Creed'a.
Ty masz... Królika mam, ale w, w klatce w domu.
Właśnie, <laughs> ja mam papugi. Mm.
I co teraz? <gasps> Ktoś idzie z diaksowym mieczem. Ja mam laga.
U. Znowu mam laga.
Znowu mam laga. No nie.
<laughs>
<laughs> Widzisz co?
Ja to pierwszy zaśpiewałem.
Ale ja lepiej. A ktoś mnie goni!
Nie.
Ratuj! Idę do ciebie.
Nie.
On mnie tak samym setem goni.
Gdzie ty jesteś? Idę, idę, idę. Zablokujmy może to tak dla bezpieczeństwa.
Te...
Security most important.
Dobra. Mam jednego emeralda. Dobrze, dużo. Czy ja miałem laga?
Nie.
No.
Patrz, jak ja to obudowałem.
Czekaj, bo nie widzę. No to brawo.
<laughs> Całe to.
A on sobie po prostu potem przejdzie. <laughs>
Nie. <laughs> Ja to zobaczysz, takie warstwy porobię.
Boże. Jak, jakieś lagi są na tym serwerze. Daj pan spokój.
No bo na przykład są amerykańskie.
No, no i co?
No i to, że są na przykład jakieś siedemset tysięcy kilometrów od nas.
siedemset tysięcy, jasne.
No nie no, tysięcy nie, ale siedemset jest do Warszawy, to czekaj, już się policzę. Yy, yy, czekaj.
siedemset tysięcy do Ameryki.
Nie no, może sto tysięcy max. Nie no, nawet nie sto tysięcy, co mówię? Nie no, tysiąc. No właśnie, czemu powiedziałem? Nie, bo ja... Stój, bo ja myślałem, że jak jest siedemset...
Mistrz geografii iTerQ.
Ode mnie jest siedemset do Warszawy, nie? No to sobie obliczyłem.
O, to gdzie ty mieszkasz?
No w Małopolsce.
Jak... O, no to jak? Od ciebie siedemset do Warszawy?
Ale, no Małopolsce, ale tak na granicach, słabiaku.
No dobra, ja mam pięćset coś. Jak ja...
No to ty masz niedaleko.
No właśnie, a ja mieszkam przy Szczecinie.
<laughs>
To jak ja... Ty masz mniej?
No normalnie, ty. Nie no, może mniej wie.
No ogarnij się.
Zielony, leć zielony!
Dawaj, dawaj, dawaj.
No dawaj. Chodź. Lagi mam.
Dobra, zabiję go. Ja też właśnie, no bo...
Dobra.
Może dlatego, że to z Ameryki serwery?
What the fuck?
<laughs>
<laughs>
Ej, bo my teraz nie będziemy widzieć przez to, czy ktoś to tam...
A nie, bo wiesz co, ja tak, on stoi w miejscu, ja tak dostaję, tylko takie serduszka widać, nie?
Nie, ja go zabiję spokojnie, bo ja tu jestem twój ochroniarz. Dobra, kto nie żyje?
Dobra. O shit, spa...
Yellow i red.
Jezus, prawie... A nie, i tak się odradzam. Teraz mam problem, bo nie mam bloków, a nie mogę jak przes...
No właśnie.
nie mam jak przeskoczyć. Dobra, jak, jak spadnę, to trudno. O, nie spadłem.
I dwóch y, biją te, szarych. Ci fioletowi biją szarych.
Dobra, lecę.
Dobra, jeden zepsuty, ale tylko jeden. Dobra, wiesz co, musimy kilof kupić, żeby iść i rozwalić.
No to dawaj.
Dobra, to ja kupię.
Ej, jak my to mamy wykopane, masakra.
Ale nawet przejścia nie zrobiłeś fajnego.
<laughs> No, takie ten...
Dobra, wezmę kilof. Mm, dwadzieścia irona, tak? No to czekaj, bo muszę wziąć ten iron.
To będzie na miniaturkę, nie ma bata.
<laughs> Momento. Iron. To jest iron.
Un memento mori.
Mm, dobra. Dobra, lecimy, nie? Kogoś tam ogarniać.
O, czekaj, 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 tylko zbiorę to jeszcze dla pewności.
Ej, no kupiłem i nie mam, no. Czy to mi do Ender Chesta daje?
Czego nie ma?
Nie. Tu nie.
Czekaj, dam to do chesta jak coś.
Jeszcze raz. Eee...
Strzałem mam swoją drogą, wcześniej ci dałem.
No co nie mam? Aha, osiemnaście irona mam, dobra. Jeszcze dwa.
Dobra, kto został? Ej, dużo zostało jeszcze teamów, to ja będę ten...
Hmm, no właśnie, dlatego trzeba je pogrążyć w, w, coś, w czymś tam.
Trzeba zniszczyć im ten. Dobra, weźmy trochę wełny i podbudujmy się do zielonych na przykład.
Dobra, to czekaj, ja kupię wełny trochę.
Albo jeden się podbuduje, a drugi stoi i zobaczymy, czy ten, czy nas nie zniszczą, a później jak...
Dobra, ty, no lepiej, żeby jeden się podbudował, bo...
No to czekaj, to ja pójdę. Albo jak chcesz, to ty idź.
Czego nie mam? Czekaj, ile ta wełna kosztuje? Irona.
Dobra, bo ty nie umiesz kupo- kupować.
To ty nie umiesz, nie miałem irona po prostu. Odczep się, bo mówiłem ci, że cię wydziedziczę.
Eee, no. Nie jesteś moim tatą, wiem, żebyś chciał, ale...
Z serwera cię wydziedziczę. Takiego syna to bym nie chciał.
Ale nie masz ser...
Z tego.
O ty słabiaku.
<laughs> Dobra, ej, ale tam goście mają diaksowe sety, nie? Tak więc zielony idzie jeden.
Aha.
O, biją się. <laughs> Zielony na diaksowego seta z drewnianym mieczem, a co?
O.
Dobra.
<laughs> No najlepiej ser w sumie.
Dobra, idź, ja będę tu pil- Chociaż ja mam lepszy miecz, wiesz? I łuk mam.
Ej, wiesz co, kup sobie ten, kup sobie, jest taki patyk, mm, co odpycha.
I kilof.
To by było, to by była dobra propozycja.
Hmm, ale za co? Ile to kosztuje?
Wiem, że stanie, czekaj, już ci pokażę. Gdzieś tu jest.
Stania.
Stania? Co?
No stanie. Gdzie ty masz ten patyk? W czym masz?
O, i tu jest stick knockback, dziesięć golda.
W male? Mele? A to.
Mili.
Dobra, no to...
O fuck, dwa miecze kupiłem. Chcesz?
Nie! A ja mam lepszy szat. Ej, tu ktoś... E, e!
Co? Co?
To! Chodź tu.
Aaaa! Uciekaj. Nie bij, nie bij!
Dawaj go.
Nie bij, odejdź stąd.
No co?
Co?
Rozwalił nam. O, ty nowie, no patrz!
Nie! Co?
Ja goniłem jednego, a on nam rozwalił, no nie no.
Jak rozwalił? Jakim prawem? No nie...
Dawaj, bo ja tu się będę bił z diaksowym, tylko że on, może on jest słaby.
Jaj. Czekaj, idę do ciebie, gdzie ty jesteś?
Ja tu, o, zabiłem diaksowego, e, tam, taki diaksowy to sobie niech.
Co?
Dobra, no i widzisz, no i dobra, lecimy teraz, lecimy, lecimy, koniec.
No to olują. Na ostro.
Dawaj, nie, wkurzyli mnie.
U.
Wkurzyli mnie.
Jolo.
Mm, kto? Różowi żyją?
Emeraldy.
Żyją, to lecimy do różowej, dawaj, dawaj, tu jest koleś.
Ona... Koleś... <laughs> Zginąłeś? Koleś to chyba jest mój widz, bo on ciągle nie chce, żebym go bił, tak coś czuję, wiesz?
Nie mogę.
I daje mi emeraldy.
Ja jak jestem głupi, naprawdę.
No to jak akurat wiem, dobra.
Ty nie widziałeś, co ja zrobiłem.
O nie no.
O Boże.
Dobra.
O, masz jeden H P. Umrzesz.
No i co? Jak?
No bo miałeś jeden H P, on cię walnął.
Ja przecież ja go zabiłem.
No ale drugi przy tobie stał, wiesz? I wyleciał.
A to ja go nie widziałem nawet.
Tam dwóch różowych było.
<laughs> No nie wierzę.
A jakby, jakbyś widział, jak ja spadłem, Boże. Jaki fail.
Tak jak zawsze, niefortunnie.
<laughs>
<laughs> Dobra, to idziemy do lobby. Leave.
Okej.
Leave dwa razy. No i cóż.
trzydzieści siedem minut, o Boże.
<laughs> Dobra, tak więc dzięki wielkie, że byliście na tym odcineczku dziwnym. Gdzie ty jesteś? Czekaj, jeszcze raz chodź na szóstkę.
No muszę zmienić lobby.
Na szóstkę, dobra, bo ja też, też nie ma.
Czekaj, relognę, bo zawsze jest jakiś bug.
<laughs> Ty jesteś wielkim bugiem, no.
Jestem wielkim bugfixem, a ty jesteś bugiem.
Cię w ogóle nie ma.
Ej, no bo jestem w... <laughs> What the fuck?
<laughs> Dobra, dobra, ja sa sam się tutaj pożegnam.
Jestem, bo... Mówię.
Tak więc dzięki wielkie, że byliście. Zostawcie kciuka w górę, oczywiście o tym nie zapomnijcie, jeżeli chcecie więcej. Jeżeli ktoś chce, może wbić na kanał iTerka. Tak więc...
Tak, zapraszam.
A ja nie.
<laughs>
<laughs> Dobra, tak więc do zobaczenia.
Trzymajcie się.
Ta, no jak?
Yo, bro.
<laughs> A jakże inaczej, bro?
<laughs> Bro.
Bye. Yeah, yeah, sure. Of course.
Yo.
Bye.